Tymczasem prosimy o pierwsze pomeczowe refleksje. Jako pierwszego wypowiedź proszę trenera gości Krzysztofa Szablowskiego.
Dobry wieczór Państwu. No po takim meczu mogę tylko pogratulować swoim chłopakom i najważniejsze jest to, że utrzymaliśmy ten rytm już od, który od jakiegoś czasu, znaczy od jakiegoś czasu, można powiedzieć, że ostatniego meczu pokazali, pokazaliśmy na meczu, ale, ale w którym pracujemy. To jest najważniejsze. I najważniejsze jest też to, że, że cały zespół pracuje na ten wynik, niezależnie od tego, czy to jest na boisku, czy nie. Pozytywna energia płynie z ławki, to jest bardzo istotne. Chłopaki się napędzają. To, czego brakowało. Zamiast się poddawać, a przecież Czarni złapali, mieli świetny moment, końcówka pierwszej połowy należała do nich, świetnie ją skończył Zbyszek Białek i, i to na pewno oni byli napompowani, ale właśnie ta pozytywna energia nie, poz, nie pozwoliła nam odpuścić, tak jak to kiedyś bywało. Wierzyliśmy w zwycięstwo do końca, no i zagraliśmy, można powiedzieć, świetnie, bo nasza skuteczność, patrząc po, po cyfrach, no to jest, to we własnej hali chciałoby się taką skuteczność mieć, a my to y, mieliśmy w hali rywala, jeszcze na takim ciężkim terenie, jak jest, jak jest hala Gryfia. Um, myślę, że obie drużyny stworzyły świetne widowisko, Czarni walczyli do końca, zresztą przecież te rzuty z dystansu nie wpadały im. Myślę, że to była też kwestia nerwów w końcówce e, przy naszym tym wyższym prowadzeniu, także e, dziękuję, dziękuję też Czarnym za, za to widowisko i, i, i gratuluję swoim chłopakom tych, tych, tych ciężko wyszarpanych dwóch punktów.
Graliśmy bardzo zespołowo, szczególnie w obronie, ale też w ataku. W ich, znaczy w ich hali dali tylko sześćdziesiąt dziewięć punktów, to znaczy, że przez obronę wygraliśmy mecz i chcę pogratulować całemu mojemu zespołowi za taki, taki fantastyczny mecz w takiej cięższej publiczności, jak jest Słupsk.
Dziękuję bardzo i przechodzimy do pytań.
To jest chyba twoja ulubiona hala, hala Gryfia Polkowice. Przy debiucie rzuciłeś trzydzieści dwa punkty, teraz osiemnaście. To chyba twoja ulubiona hala poza Włocławkiem tutaj.
No, lubię grać w takiej atmosferze. Jest na pewno kibice tutaj są głośne, bo jest mała hala i dlatego lubię tak przeciw takim, takim y, y, publiczności grać. Udaje mi się czasami chyba. No i naj, najważniejsze, że wygraliśmy mecz i myślę, że jeżeli będziemy grać tak, y, tak jak dzisiaj zespołowo, to myślę, że możemy y, zajść bardzo daleko.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję za obecność na konferencji.
Dziękuję bardzo.
Trenerze, prosimy o podsumowanie dzisiejszych wydarzeń na parkiecie.
Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla Anwilu, naprawdę zagrali bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czwarta kwarta.
A, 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 a w czwartej kwarcie my w ataku nic nie trafiliśmy, naprawdę z, z otwartych pozycji było, no, jak ja mówię, jak do tej pory grasz, jak masz plan taki na mecz i tak dalej, to wykonujesz wszystko do tej pory. Mieliśmy atakować Edwardsa i wyeliminować jego z meczu. To zrobiliśmy naprawdę bardzo dobrze do tej pory. I potem przyszło już, a już wszystko zrobiliśmy, tak, już teraz, teraz możemy ja porzucać trójki, teraz ja mogę zrobić to. I to właśnie to, tej, tej mądrości nam i zabrakło, dlatego postanowiliśmy, gramy wszystko więcej do środka. Kiedy to robiliśmy, to wychodziło naprawdę dobrze. Oczywiście potem jedna, druga strata, jeden, drugi nietrafiony rzut, łatwe punkty dla Anwilu i tak i zrobiło się. Tyle.
Zbyszek Białek, prosimy również o komentarz.
Ja powiem tylko tyle, że jak graliśmy, no, było parę tysięcy kibiców i każdy widział, no, yy, nie da się meczu wygrać, jak yy, nie trafiamy z pustych pozycji, tyle rzutów. Mieliśmy jakieś założenia i no, w części jakby z Edwardsem wykonaliśmy dobrze, resztę no, nie poszło po naszej myśli i yy, no, nie możemy takiego meczu w swojej hali przegrywać i yy, na pewno to bardzo boli i no, nie wiem, jesteśmy zdenerwowani z tego powodu, że nie daliśmy dzisiaj wszystkiego na parkiecie, bo spokojnie mogliśmy to spotkanie wygrać, gdyby każdy przyłożył się w stu procentach i tyle.
Dziękuję bardzo i przechodzimy do pytań. Rozumiem, że nie ma.
Dziękuję, dobranoc.
Dziękuję.